Pani Danuta postawiła razem z siostrą przede mną dość trudne zadanie. Polegało ono na sprzedaży mieszkania w określonej cenie.
Fantastycznie nam się współpracowało.
Mieszkanie należało do ojca pani Danuty, który dożył sędziwego wieku i przekroczył 100 lat.
Dobre wspomnienia, dobre.
Tych prezentacji muszę przyznać, że odbyliśmy chyba kilkanaście.
Przez pół roku próbowaliśmy sprzedać i przez innych agentów. Niestety się nie udawało. Tylko partnerzy.
Pani Danuta co poniedziałek dzwoniła do mnie, ja raportowałem, co się dzieje.
O każdej porze mogliśmy do pana zadzwonić.
Nie ukrywam, no, musiałem się przykładać do tej pracy.
Partnerzy są uczciwi, uśmiechnięci, profesjonalni, kulturalni. Tylko z nimi. Współpraca była z dwóch stron idealna.